Cześć, witajcie, to jest drugi odcinek Super Hexagonu. Jest nagrywany jakieś 10 sekund po tym pierwszym, ale to nie jest ważne. Przechodzimy tym razem poziom drugi.
Begin.
Ten poziom, szczerze mówiąc, ze względu na muzykę podoba mi się najmniej. Najfajniejsza jest muzyka w pierwszym, moim zdaniem, i w trzecim.
Line.
A tutaj jest taka gorsza. Oczywiście też pasuje do gry, ale tamta lepiej mi pasuje.
Triangle.
<coughs> Na drugim poziomie jest to trochę trudniej, ponieważ ekran obraca się pod różnymi kątami. No i są
Square.
dodane nowe rzeczy, tak jak to chyba. Nie jestem pewien, czy taka kombinacja była w tamtym, w pierwszym poziomie. Ale drugi też jest naprawdę bardzo prosty. Turururu. Tu prawie zginąłem.
Pentagon.
Tak, gra jest bardzo szybka. I wciąga, naprawdę bardzo wciąga. Głównie z tego powodu, że...
Game over.
No nie wierzę w to. Pierwszy fail tak szybko.
Begin.
No cóż. Spróbujmy jeszcze raz, przynajmniej odcinek będzie trwał dwa razy dłużej. O właśnie, to jest najtrudniejsze chyba w tym poziomie. Ta kombinacja.
Line.
Tururu. A tak, o, znowu. A tak to gra wygląda jak wygląda. Ciekaw jestem, czy wam się podoba, bo to nie jest normalna gra.
Triangle.
Polegająca na ładnej grafice, nie wiem, gameplayu. Nie, no to jest only gameplay, no i muzyka.
Square.
Ale ona ma tu coś, jest naprawdę fajna. Ktoś miał pomysł i to jest dobry pomysł. Mi się podoba, naprawdę. Jeszcze myślałem nad Osu, wiecie? Znaczy, możecie nie znać Osu.
Pentagon.
W zasadzie pokażę wam, co to jest. Jedną mapę potem przejdziemy, ale to w przyszłości. Także Osu też się zajmiemy. Tururu. Ale to niedługo, to nie będę teraz o tym mówił.
Hexagon.
Proszę, 60 sekund. To jest chyba negatyw w ogóle, nie jestem pewien. Na pewno tło było wtedy czarne, teraz jest białe, ale nie wiem, jak to z tym niebieskim różowym. Tu, tururu, turu, turu, tu. To niech będzie na 110 sekundach, chyba że zginę wcześniej. Turururururu. Zabawa się zacznie przy ostatnim poziomie.
Game over.
<laughs> Dobra, nieważne. Przeszedłem 60. Dobra, dziękuję wam i to był drugi odcinek Super Hexagonu.